Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dziś to będzie coś innego. Ruszamy do naszych partnerów. Najpierw odwiedzimy firmę Sportsline, później Techarta, A C Sznycera i może kogoś jeszcze. Nie będę Was zanudzał, wsiadamy do auta i ruszamy, bo przed nami naprawdę długa podróż. Chodź Barć, chodź. I tak wyjechaliśmy. Właśnie musi, mieliśmy ruszyć, jest piętnasta dwadzieścia osiem. O, ani M osiem nieskończonej, właśnie klient przyjechał odebrać nowiutką S osiem, bo obniżyliśmy mu zawieszenie, jeszcze musimy wszystko wytłumaczyć. Nie wiem, czy to widać, dziewięćset, prawie czterdzieści kilometrów do zrobienia i już na dzień dobry koreczek. No, tak to pięknie jest. Ostatnia stacja w Polsce. Mam dużo mega dobrych wspomnień z tą stacją. Jak jeszcze ścigaliśmy się w Sadlo Supercopa razem z D T M-ami, zawsze tutaj stawaliśmy i tankowaliśmy.
cztery kilometry.
Okej. Okay. Ostatnie tankowanko w Polsce i lecimy dalej. To ostatnia nasza szansa w tym roku, żeby przyjechać do, do Apta. Hi.
Hello.
Od piętnastu lat tu przyjeżdżam. Sip, sip. O, stoi. Może co niektórzy pamiętają tą ósemkę od nas stary.
E, nam udało się zrobić trzy w Polsce, zanim skończyły się pakiety. Zobaczcie, jak to auto ślicznie wygląda. Cały pakiet oczywiście z włókna węglowego, siedemset czterdzieści koni, dziewięćset dwadzieścia niutonometrów. A, bardzo ciekawy kolor. E, pięknie odbijają się te karbony. W tym kolorze dwudziestodwucalowe koła, model, model H R. Oczywiście e, za tą felgą ceramiczne e, hamulce dziesięciotłoczkowe robią mega wrażenie. Naprawdę gigantyczne są te tarcze. For mister Tobias Leś. My name is Pachura. Zobaczyć. E, jesteśmy już po sezonie D T M. Tutaj możecie zobaczyć trofea e, za mistrza z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zapraszam Was do działu motosportu Abta. Jesteśmy już, tak jak wcześniej wspomniałem, po sezonie. E, tutaj możecie zobaczyć bardzo fajny D T M. Jeszcze to jest D T M klasy A e, e, do, do taksi, którym miałem przyjemność jeździć na, na prawym fotelu. Czyli to jest tak zwana klasa pierwsza. E, od tego sezonu, od sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego, e, sporo się pozmieniało. Auta, auta ścigają się, tak naprawdę są auta klasy G T trzy. E, tutaj mamy po sezonie auto Rockiego, Mike Rockefeller. E, obok e, Van der Linde, który zajął w tym, w tym sezonie bardzo dobre trzecie miejsce. E, i tak naprawdę do ostatniego wyścigu była jeszcze szansa na, na mistrza. Niestety nie udało nam się w tym sezonie e, i skończyliśmy na trzecim miejscu. E, z ciekawostek pokażemy Wam bardzo wyjątkową e, serię limitowaną e, R S sześć Hans Johann Abt. E, osiemset koni. Wszystkie te auta są budowane przez dział motosportu Abta. Więc te same osoby, które są odpowiedzialne za samochody wyścigowe, e, budują wersję e, Johann Abt.
I teraz prowadzimy Was w tajne miejsce, gdzie możecie zobaczyć e, jeszcze więcej działu motosportu. Tutaj mamy drobne naprawy e, włókien węglowych e, z wyścigówek. Takie drobne naprawy są prowadzone, e, są prowadzone e, w tym miejscu. Tutaj mamy specjalną płytę e, pomiarową, ona jest dokładnie idealnie równa. E, tutaj badamy wszystkie auta po wyścigu, ustawiamy całe zawieszenie e, i całą resztę. To jeszcze z ciekawostek. E, tam niestety nie możemy wejść, ale tam wykonywane są bardzo drobne detale e, do wersji Johann Abt. Wszystko jest ręcznie robione przez cały dział e, motosportu Abta. Możecie zobaczyć tylko kilka e, obrabiarek, ale jest tam parę tajnych rzeczy, których nie możemy Wam e, niestety pokazać. No to jest jedno z moich ulubionych miejsc, e, tak naprawdę, ponieważ jak większość z Was wie, przez wiele lat się ścigałem, więc sporo czasu spędziłem e, z tym zespołem, bo jeździliśmy w jedne weekendy razem z D T M-em. Tutaj mamy jeszcze dział od silników, mamy dział jeszcze od, mamy dział jeszcze od skrzyni biegów.
Drukarki. trzy D printing.
E, tutaj możecie zobaczyć zderzaki od, e, od R S sześć do wersji Johanna. E, podłoga od wyścigowego e, R osiem. No i e, normalnie mamy tutaj jeszcze Formułę E, ponieważ przez siedem sezonów e, Abt Sportsline obsługiwał Formułę E jako zespół. E, udało nam się też zdobyć mistrzostwo. Tutaj z ciekawostek macie też jeszcze R osiem. To jest R osiem Luca Di Grassiego. E, Luca został też w przeszłości mistrzem Formuły E. W tym sezonie na podziękowanie po siedmiu sezonach wspólnych wystartował również w wersji D T M w dwóch ostatnich wyścigach. No i na ścianie dosyć fajne, e, bardzo fajne plakaty z historią Abta i tutaj możecie zobaczyć wszystkie sezony, w których Abt został mistrzem. Ja miałem przyjemność jeździć w sezonach dwa tysiące siedem na przykład, razem z chłopakami, to jest serię niżej. No i wtedy, wtedy Abt został mistrzem, więc były całkiem niezłe imprezy. Tak to w skrócie wygląda. Za chwilę pokażemy Wam jeszcze, jak wygląda dział tuningu. Jeszcze chciałem Wam pokazać, zapraszam za mną, chodźcie, pokażemy Wam, jak wygląda całe zaplecze techniczne. Całe zaplecze techniczne od motosportu. Tu pan jedzie z radyjkami. Sezamie, otwórz się.
Tutaj możecie zobaczyć wyjątkowy dział motosportu. A, bardzo duża hala, na której e, są naczepy wyścigowe. Tutaj może kolega pokaże. Cały, cały tir wjeżdża do środka. E, wszystko związane z wyścigówkami, całe zaplecze techniczne, wszystko jest pakowane tutaj pod dachem. E, teraz możecie zobaczyć, jak to wygląda po sezonie. Tak naprawdę e, sezon D T M-u skończył się dwa tygodnie temu. E, widzicie skrzynię biegów, możecie zobaczyć e, silniki, a sporo słuchaweczek, które możecie po, po, pooglądać sobie, jak oglądacie relacje koła. To wszystko tutaj wyjeżdża, jest teraz przeglądane, czyszczone. Tutaj macie jeszcze troszeczkę historii e, i z D T M-u, i z Formuły E, z każdego sezonu. Naprawdę e, fajnie to wygląda. Wszyscy kierowcy. E, I bardzo fajne, e, bardzo, bardzo fajne miejsce. E, tutaj jak A B T zdobędzie trofeum, to przy wejściu każdy może zobaczyć e, ostatnie, ostatnie trofeum, które udało się, udało się zdobyć. Do zobaczenia. E, teraz pokażemy Wam również coś wyjątkowego. Pokażemy Wam, jak wygląda e, hamownia w firmie A B T Sportsline. Zakaz fotografowania. Nie dotyczy Pachura Moto Center. Tutaj mamy specjalny dział, gdzie mamy hamownię. Tutaj mamy bardzo fajną, nie będziemy tam wchodzili, bardzo fajną hamownię silnikową, gdzie cały silnik jest mierzony. A tutaj mamy coś podobnego, jak możecie zobaczyć na naszych firmach Pachura Moto Center. Tutaj mamy hamownię podwoziową. Auto jeździ w tym momencie, możecie rzucić okiem. Znaczy toczy się, o. Mamy R S siedem, ale hamownia jest troszeczkę inna niż u nas, ponieważ jest to M S R tysiąc. E, najlepszy model, jaki możecie zobaczyć z Machy. My dysponujemy M S R-em, nie M S R-em, przepraszam, L P S-em trzy tysiące. Firma A B T Sportsline e, dysponuje zdecydowanie e, droższym rozwiązaniem M S R tysiąc na, na jednej rolce. Spójrzcie na system wentylacji. Bardzo często e, ludzie za, zapominają o tym, jak ważna jest e, wymiana powietrza na, na hamowni. Dlatego też są często problemy ze zmie-, z porządnym zmierzeniem samochodu, bo w momencie, kiedy mamy siedemset, osiemset, tysiąc koni, naprawdę potrzebujemy sporo tego powietrza. Okej, zamkniemy, żeby chłopacy mogli sobie tutaj e, pracować. Zapominają o tym, jak to jest ważne. Spójrzcie na system e, wentylacji, jak rozbudowany, jak rozbudowany jest to system. To jest coś wyjątkowego. E, zaproszę Was jeszcze do centrum, e, gdzie możecie zobaczyć, jak Zobaczycie, jak fajne centrum dowodzenia na hamowni mają w firmie Abt. Ja czuję się tutaj jak w domu, a, bo wielokrotnie tutaj e, pracowałem wspólnie. E, tutaj mierzą nam wszystkie parametry e, odnośnie naszego samochodu, kiedy wykonujemy pomiar. Tutaj możecie zobaczyć, e, właśnie pracują nad, nad, R S nad R S siedem. E, szczerze powiem, nie wiem jaka specyfikacja, ale jest to albo siedemset koni, e, albo siedemset czterdzieści. No naprawdę wygląda to e, bardzo okazale. E, I naprawdę jest to mega profesjonalny sprzęt i mało firm na świecie może sobie pozwolić na, a, na tak wyjątkową, na tak wyjątkową hamownię. E, no mega lubię tutaj pracować, często tutaj w teście e, wymieniamy informacjami z chłopakami z Abt Sportline. No myślę, że warto było e, pokazać Wam to miejsce, bo jest naprawdę, naprawdę wyjątkowe. Pokażemy Wam teraz jeszcze resztę serwisu. Byliśmy na hamowni, byliśmy króciutko w dziale motosportu. Chciałem Wam coś jeszcze pokazać mega wyjątkowego. Jak przyjedziecie do siedziby Abt, to możecie, każdy z Was może zwiedzić. Mamy tu Abt Motorsport Muzeum. Chodźcie za mną. Tak. I tutaj czeka Was coś wyjątkowego. A, i każdy z Was może to zobaczyć. Mamy tu całą historię motosportu Abta. Pokażemy Wam to w skrócie, żeby ten odcinek nie był mega długi. Macie pierwsze D T M-y, T T K. Eee, to jest ta klasa jeden. Eee, tym akurat jeździł Fittipaldi. Macie całe trofea z Abta. Tutaj akurat rok dwa tysiące dziewiąty. Eee, mega dobre wspomnienia, bo to był czas, kiedy ja też miałem przyjemność ścigać się wspólnie z serią D T M, z Leon Supercopa i to był mega owocny rok dla nas, ponieważ Daniel Abt został mistrzem Formuły E, Timo Scheider został mistrzem D T M-u, a Christian Abt został mistrzem w A D A C G T Masters. A tu mega kozacy zawodnicy, którzy jeździli dla Abta. Tom Kristiansen, dziewięciokrotny zwycięzca Le Mans, Mattias Ekström, e, dwa razy wygrał Race of Champ, e, Martin Tomczyk, polskie korzenie, również mistrz D T M-u. A pokażemy Wam tutaj sobie, przejdziemy do tych trofeów, jest tutaj naprawdę mega, mega dużo, więc zapraszam każdego, żeby sobie zwiedził. O, tutaj mamy auto e, Ekstrema z D T M-u. Tu mamy pierwsze auto z dwa tysiące drugiego roku, e, Aiello, kierowca, e, pierwszy mistrz e, Abta, który został mistrzem D T M-u w firmie w, W zespole Abt Sportsline. Tutaj kolejne T T-ki. O, tu mamy Golfika z turbo. Tak naprawdę pierwsza, pierwsze auto, w którym e, Abt tak naprawdę zasłynął. Zamontowali tutaj turbosprężarkę. E, gokardy, silniki. O, bardzo fajne V osiem wolnossące. A tutaj mamy małe restryktory. To jest, znaczy, to jest restryktor, który ogranicza nam moc. Idziemy dalej. No sporo, sporo tej historii. E, żeby opowiedzieć wam ją dokładnie, to naprawdę musiałbym, nie wiem, dwie godziny wam tutaj opowiadać. O, Johann Abt, e, założyciel firmy. A i tutaj coś mega, mega fajnego macie, macie F jeden. E, z Toro Rosso. I e, całą resztę formuł to jest A D A C G T Masters, tym autem, nie, to nie jest A D A C G T Masters, to jest Formuła Master A D A C. E, tym, tą formułą Daniel Abt zdobył mistrzostwo tej serii. E, tutaj powinien, a tutaj się ścigał Christian Abt tą, to jest z silnikiem Opla, ale tutaj jeszcze powinniśmy mieć e, gdzieś Ralfa Schumachera, z tego co pamiętam, jak chodziliśmy wcześniej. O, tutaj jest ta formuła, którą jeździł Ralf Schumacher. O, możecie zobaczyć, brat e, Michaela. On również ścigał się w firmie, e, w zespole Abt Sportsline. No, me-, mega fajne. Tutaj możecie zobaczyć całą ścianę, gdzie macie historię firmy Abt Sportsline. Naprawdę każdego zachęcam, jak będzie w okolicach Kempten, żeby sobie przyjechał i zwiedził, bo to, to jest dostępne dla każdego i każdy, każdy może zobaczyć i, i doświadczyć tych mega fajnych wspomnień, mega fajnych wspomnień z motosportu, również Formuła E. No dzisiaj akurat nie mamy tutaj nigdzie za, zamontowa-, e, zaparkowanej Formuły E, ale naprawdę no, duży kawał motosportu. E, chcieliśmy Wam pokazać mega wyjątkowe auto R S sześć Signature Edition, tylko sześćdziesiąt cztery sztuki. E, nie będziemy opowiadali o całym aucie, bo zajęłoby to sporo czasu, ale pokażemy Wam kilka ciekawostek. Zobaczcie na to, jak w Rolls Royce. Macie mały dekielek i napis Abt. E, zawsze jest w jednym położeniu. Spójrzcie na wyjątkowe wnętrze. Oprócz tego, że mamy w tym aucie osiemset koni, całe auto zostało kompletnie przebudowane. E, nowe progi since, e, eighteen ninety-six. Signature Edition, e, nowe hafty. E, fragment, w środku możecie zobaczyć, e, fragment metalu z tysiąc dziewięćset, e, z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku, jak Johann Abt, e, Walił swoim młotem, nazwijmy to, i odpadały kawałki metalu. To jest faktycznie metal e, z tego okresu. Piękne wnętrze, wszystko e, wykonane e, w skórze i w alkantarze. E, nowy karbon z czerwoną nicią w środku, również wewnątrz, na zewnątrz, naprawdę mega niesamowite auto. Robi mega wrażenie w tym pięknym pomieszczeniu, które Abt wykorzystuje do wydawania tych niezwykłych pojazdów. I czasem mają tutaj specjalnych gości, chcą mieć chwilę spokoju. Nie, nie zawsze każdy klient chce wiedzieć i pokazać to, że jest w tym miejscu, dlatego wykorzystują to miejsce właśnie, właśnie do takich celów. Tutaj mamy jeszcze fajne, fajne gadżety z dawnych lat. Oryginalny telewizor dziadka Daniela Abta, czyli ojca Hansa Jurgena, obecnego, obecnego właściciela firmy. Oryginalna maszyna, aparaty, telefon, no sporo, sporo fajnych gadżetów. Tego na co dzień niestety nie wszyscy mogą doświadczyć, więc chcieliśmy Wam pokazać to, to wyjątkowe, to wyjątkowe miejsce, bo naprawdę robi, robi mega, mega wrażenie i jest czymś wyjątkowym. No i ta limitowana R S sześć, tylko sześćdziesiąt cztery sztuki na cały świat. Pożegnamy Abta. Jak czas nam pozwoli, lecimy do Techarta odwiedzić naszych przyjaciół. Później jeszcze planujemy odwiedzić te Performastera. Dzięki za wizytę Abt Sportsline, było mega fajnie. Zobaczcie, jak fajnie wyglądają. O, to to są byczki? Krówki? Krówki. Krówki. Nie mają rogów. Nie są fioletowe, czyli mil- nie będzie czekolady Milka z nich. Ale klimacik jest, no. Czujemy się jak u nas na wsi. Lecimy do Techarta.